Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Monika Minkiewicz, Kanga Foundation.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie wiem, czy widziała Pani mojego maila z piątku.
Widziałam, z piątku widziałam maila, nie zdążyłam pani odpisać. Wczoraj wyszłam rano na zbiórkę, a po południu patrzę, że jest 100%.
No właśnie, dzwonię, żeby powiedzieć, że zbiórkę zakończyliśmy, środki uzbieraliśmy. Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę za oknem. W końcu jedziemy do podopiecznego w słoneczny dzień. Jest bieżnia! Słuchajcie, zobaczcie w tle. Mam za plecami właśnie przesyłkę. Na palecie sobie stoi i na nas czeka, więc zaraz wnosimy. To miał być parter!
Nie?
Kiedy dowiedziałeś się, że przyjedziemy z bieżnią?
Co, Ignasiu?
Pociągiem jeszcze przyjechał.
No właśnie.
Jaki super pociąg.
Taki.
Kiedy Ignacy dowiedział się o bieżni?
W czwartek wiedział, ale wtedy no kurier, że tak powiem, nie dał rady i dzisiaj od rana, pomimo że mu nie przypominałam, to wiedział, że dzisiaj jest ten dzień, że dostanie niespodziankę, że będzie ta bieżnia.
Aha. Czy jak uruchamialiśmy zbiórkę, to już wiedział, że w ogóle ruszyliśmy z jakąś zbiórką, z jakąś akcją?
Nie, ja mu nie mówiłam na początku, nie, nie.
Nic nie mówiliście. No i dobrze.
Ignacy urodził się w 29 tygodniu ciąży jako skrajny wcześniak. No my mieliśmy trochę pecha też, bo ja urodziłam Ignacego we wrześniu. Wyszedł ze szpitala w połowie, pod koniec mniej więcej października. Zdążyliśmy się pozapisywać na wizyty gdzieś do rehabilitantów, do ośrodków i wybuchła pandemia. I ja tak dość intensywnie dzwoniłam do tych ośrodków, prosiłam, pytałam się, bo widziałam, że coś jest nie tak, że dziecko nie osiąga tych kroków milowych, jakie powinien w danym wieku. Oczywiście braliśmy pod uwagę to, że on jest wcześniakiem, że on może je osiągać później. I właśnie przed pierwszym rokiem urodzenia Ignasia dostaliśmy diagnozę, że może być to dziecięce porażenie mózgowe. Był pierwszy szok, były pierwsze łzy. No na pewno nie było to łatwe usłyszeć, że dziecko będzie niepełnosprawne.
I co, mieliście Państwo jakiś plan działania, jak już pierwsze emocje opadły, czy po prostu na hura wszystko, co się da?
Tak. Nie, bardzo dobrze trafiliśmy z rehabilitantką, która jakby się zajmowała w ogóle też osobami z porażeniem mózgowym i pokierowała nas. Im szybciej dzieci z porażeniem mózgowym zaczynają jakby naukę chodu i naukę chodu właśnie na bieżni, tym ten chód jest lepszy i większe prawdopodobieństwo, że dziecko będzie chodziło samodzielnie. Porażenie mózgowe dzielimy tak naprawdę na trzy podstawowe grupy. To jest czterokończynowe, Diplegię i hemiplegię. Diplegia to jest to, co ma Ignaś, czyli ma porażone kończyny dolne. On w 100% raczej nie będzie chodził samodzielnie. Jakaś pomoc będzie mu zawsze potrzebna, czy to będą kule, czy to będzie balkonik. No pewnie będzie długo nosił ortezy na nogi, tak, to są też, on ma teraz ubrane takie ortezy na nogi. I to mu też pomaga w tym, żeby ta stopa nie szła tak, tylko żeby była jednak w prawidłowej pozycji, tak jak mamy naturalnie, jak się...
Jak wygląda taki standardowy dzień z Ignacym? Taki dzień, w którym jest rehabilitacja?
Różnie, zależy gdzie mamy tę rehabilitację. Jeżeli mamy to w Gdyni w ośrodku wczesnej interwencji, to jeszcze nie jest tak źle, bo mamy obok przedszkole, więc przeważnie jedziemy najpierw na rehabilitację, potem do przedszkola. Po ćwiczeniach Ignaś idzie do przedszkola, w przedszkolu też ma rehabilitację, także jest tam zaopiekowany, tam też stoi w takim specjalnym pionizatorze. W domu też ma taki pionizator, więc stoi w nim przeważnie 2 razy dziennie. Generalnie większość naszego dnia to jest jedna wielka bieganina.
Co teraz się zmieni?
Przede wszystkim, no oczywiście, że każdy rehabilitant, jak każdy z nas, ma dzieci, czy też sam choruje i zdarzało się, że mieliśmy odwoływane rehabilitacje. Jest dla nas to, że tak powiem, na niekorzyść, no bo dla Ignasia jest ważne, żeby miał tą systematyczność w treningach. No i teraz będziemy mogli to robić w domu, tak? Czyli ten nawet parę minut, bo tak naprawdę on nie potrzebuje jakby pół godziny, godzinę chodzić na bieżni. Mu wystarczy 5-10 minut takiego treningu na bieżni, żeby poprawić jego chód i zwiększyć jego wydolność przede wszystkim.
I są teraz szkoły, w których są klasy integracyjne i dzieci nasze mają kontakt z takimi dziećmi i często nie wiedzą, jak się zachować, i osoby, które nas oglądają, prawdopodobnie również często mają z tym problem. Czy może Pani powiedzieć?
Ja myślę, że tu nie trzeba jakiegoś specjalnego traktowania. Najważniejsze traktować osoby niepełnosprawne ogólnie, tak? Ale generalnie wszystkich traktować jak równych sobie. To jest przede wszystkim najważniejsze dla osób niepełnosprawnych i też na pewno dla rodziców to jest ważne, żeby ich dzieci były traktowane na równi z innymi dziećmi, na przykład czy w przedszkolach, czy w szkołach.
Mhm. A czy takie zaproponowanie pomocy jest jakby na miejscu? To
Jeżeli widzimy, że ktoś tej pomocy potrzebuje, jak najbardziej myślę, że nikt by się nie obraził.
w przestrzeni publicznej, czy są ułatwienia, czy jest coraz lepiej?
Jest na pewno ich dużo więcej niż było, nie wiem, 20 lat temu. Wciąż są miejsca niedostępne czy dla dzieci, czy dla osób niepełnosprawnych. Dużo zależy od rodzica, czy boi się tego, że jego dziecko jest niepełnosprawne i sobie gdzieś nie da rady, czy jednak chce próbować i jakby napędzać to dziecko, żeby próbowało, żeby wszędzie po prostu próbowało się poruszać, ze wszystkiego korzystać. Wiadomo, przychodzą takie momenty, że nie, nie zrobię tego, nie umiem, nie chcę, no to próbujemy go dopingować, żeby jednak pokazał, że da radę.
Monika.
No my tak naprawdę jeździmy wszędzie, dla nas nawet jak jest problem, że gdzieś Ignaś sam nie wiedzie, no to mąż go bierze na barana i idziemy dalej.
Spotkali się Państwo z niemiłymi sytuacjami, hejtem tak zwanym?
Tak.
Tak, szczególnie w internecie. Właśnie jak próbowałam promować zbiórkę, dlatego jakby tak trochę się wycofałam z tego, bo nieraz było komentarze typu trzeba było usunąć, a Ignaś był jak najbardziej chcianym dzieckiem.
Promując zbiórki, to nie miała Pani obawy, nawiązując z nami współpracę, jednak była to zbiórka przeprowadzana za pomocą kryptowalut. Kontrowersyjny temat.
Jest kontrowersyjny, ale też może wydaje mi się, że to jest mniejsza grupa ludzi i bardziej ci ludzie się znają, tak jakby, tak? Więc łatwiej dojść do tego, kto by mógł to zhejtować, niż w takim internecie, gdzie nas się pomaga, nie wiem ile jest milionów pomagaczy, chyba z 6 milionów pomagaczy, no tam jest trudniej znaleźć taką osobę, która gdzieś tam będzie cały czas te zbiórki negowała i cały czas będzie źle o nich mówiła.
Ja bym nawet powiedziała, że społeczność kryptowalutowa jest społecznością świadomą tego, jak wygląda na przykład pomoc państwa dla takich osób, dlatego myślę, że tak szybko udaje nam się zbiórki zakończyć.
Tak, bo wielu osobom się wydaje, że pomoc państwa jest bardzo duża. Ja nie mówię, że jest mała pomoc państwa, bo jest jakakolwiek, tak? Bo są kraje, gdzie nie ma w ogóle takiej pomocy. Są kraje, gdzie jest bardzo duża pomoc. U nas jest to powiedzmy takie pomiędzy, bo jest zapewniona do któregoś roku życia dla dzieci rehabilitacja i jest dofinansowanie do sprzętów, ale jednak bardzo krzywdzące, co teraz się zmieniło, było to, że na przykład rodzice nie mogli pracować. Tak jak ja się opiekowałam przez 4 lata Ignasiem, no to nie mogłam pracować, pomimo że on na przykład, ja nie mówię, te pierwsze lata faktycznie się poświęciłam synkowi, ale od zeszłego roku Ignaś zaczął chodzić do przedszkola, więc on tak naprawdę tą opiekę te parę godzin dziennie miał i rodzice naprawdę w momencie, kiedy dziecko jest w szkole, w przedszkolu, mogą poświęcić na pracę, na swój własny rozwój i też ludzie wtedy potrafili właśnie mówić, no przecież dostajesz od państwa pieniądze, masz 800+, masz 500+, masz świadczenie pielęgnacyjne, to chcesz jeszcze. A jak zaczęłam mówić, dobrze, 5 tysięcy kosztują ortezy, 12 tysięcy kosztuje pionizator, rehabilitacja 150 zł za godzinę i tutaj jedna mama, pamiętam, na jakimś portalu podliczyła, że przez 4 lata życia jej syna wydali 700 tysięcy.
Czyli mieszkanie dobre, duże.
Dobre mieszkanie, jak nie dom, gdzieś na poboczu.
Dlaczego postanowiliście Państwo współpracować z nami?
No, usłyszałam, że jest nowa fundacja, że pomagacie osobom niepełnosprawnym i dość szybko wasze zbiórki kończą się sukcesem, co jest bardzo zachęcające.
Jak do tego doszło? No teraz kryptowaluty, Bitcoin skoczył do ponad 60 tysięcy dolarów za jednego. Może wykorzystamy tę okazję i powie nam Pani, na co aktualnie naszym darczyńcom, na co aktualnie jeszcze zbieracie, bo nie chodzi o potrzeby finansowe, bo jak nie sprzęt, to rehabilitacja, jak nie rehabilitacja, to jakieś innego rodzaju leczenie, czy też te infekcje ciężko czasem Ignaś przechodzi, tak?
Nie, one się nie kończą. Tak, teraz właśnie mieliśmy zapalenie płuc, to Ciężko było. Jeden dzień taki był, że no już myśleliśmy, że wylądujemy w szpitalu. Zbieramy tak naprawdę przede wszystkim na dwa sprzęty. Jest to kombinezon Molly, jest to wynalazek jeden z nowszych. Kombinezon ma za zadanie jakby rozluźnić spastyczność mięśni u osób z porażeniem mózgowym, z innymi schorzeniami neurologicznymi, ale u dzieci jest właśnie duży efekt. Ignaś teraz z takiego kombinezonu korzysta w przedszkolu. Przedszkole tak jakby udostępnia co jakiś czas każdemu dziecku, które potrzebuje, że może skorzystać z takiego kombinezonu. No i już nawet po tygodniu czy po dwóch było widać efekty. A druga rzecz to jest platforma wibracyjna Galileo. Platforma ma za zadanie przede wszystkim wzmocnić mięśnie, bo to, że jest napięcie w mięśniach, nie znaczy, że one są wystarczająco mocne. Generalnie każda zbiórka, którą do tej pory mieliśmy, to jednak trochę trwała i bardziej się nastawiałam, że nie będzie to tak szybko, jak tutaj nam się udało, jak się Państwu udało szybko zebrać. Byłam na pewno bardzo miło zaskoczona, bo pamiętam, weszłam rano jakoś zobaczyć postęp zbiórki i po południu patrzę i dzwonię do męża. Mówię, Boże, już ten Ignaś będzie miał bieżnię, będzie mógł ćwiczyć chodzenie.
Czyli przy bieżni tym bardziej już nie potrzeba rehabilitanta, już doskonale wiecie Państwo, co robić. <laughs> Dojechać do domu.
No na pewno nam zaoszczędzi czasu, ale też przede wszystkim wzmocni Ignasia, wzmocni jego nogi, tak?
Trzymała z kosmonautą.
Dziękujemy bardzo, tak? Dziękujemy.
Wklejesz sobie do torby naklejkę?
Nie, grzyby sobie wrzucisz do torby. No już ma zastosowanie. Bardzo dziękujemy, że tak szybko Państwo zadziałali i zebrali całą kwotę na bieżnię, która naprawdę jest bardzo potrzebna Ignacemu i mamy nadzieję, że szybko będą widoczne efekty w poprawie chodu i wydolności jakby chodu u Ignasia. Bardzo dziękujemy.